Siemanko, z tej strony VipClub Polska i Battlefield Play for Free. Niestety, najprawdopodobniej to jest ostatni nasz odcinek z Battlefielda, w którym pokazuję swoje piękne konto, które zostanie wystawione na aukcję internetową znanego polskiego portalu allegro kropka p l. A więc tak, co ja mam do sprzedania, panie i panienki? Jak widzicie, Medyka dwudziesty pierwszy level, Snajpera trzynasty, Mechanika piętnasty i Szturma piętnasty. Co się znajduje? No, wiele osób na pewno wie, wiele mniej nie wie. Ekwipunek, R K M, pokażmy tak, no, broni jest naprawdę dużo, na medyku brakuje tylko jednej broni. Pokaż mi R K M sobie. Na, na medyku brakuje tylko y, Q J Y. Tak to mam wszystkie możliwe inne bronie. Dużo, znaczy dużo skinów nie mam, bo nie ma dużo skinów. Mam skin pustyny na Forever, pustynny celownik też Forever. Dużo dodatków, takich różnych, ważniejszych lub mniej ważniejszych. Piranie, jak widzicie, tego jest naprawdę dużo tutaj. Czemu konto sprzedaję? Bo już nie gram w Battlefielda, to sami widzicie, no nie ma odcinków z B F A. I dlatego to konto sprzedaję, no mam tu parę takich ciekawych no, rzeczy, może nie, no ale jakieś takie pierdoły mam, no choćby Scatterguna. Gadżetów to tam żadnych raczej za dużo, znaczy dużo mam tych bandaży, tu od chuja to jest. Walka wręcz jeden łuczników, mam quiriki, po chuj. Na chuj. Co nie? Tego nie ma, no tak to widzicie, no nie były kupywane dodatkowe punkty, więc nie ma o czym gadać. Pokażmy teraz mojego snajpera. Bronie tam, dodatki. Dodatków jest dużo, nie będę wymieniał tych wszystkich dodatków, bo to też nie o to chodzi. Ktoś to śledził, to wie, ktoś to nie śledził, ten nie wie, to też mniejsza. No, aukcja będzie się rozpoczynała w każdym razie od pięćdziesięciu złotych. To ktoś, kto chce kupić te konto, będzie mógł je kupić. Kto nie, to nie. Konto zostanie oczywiście opchnięte za tą kwotę, która zostanie wylicowana. Jeżeli ktoś wylicuje pięćdziesiąt złotych jeden grosz, za tyle pójdzie. Jeżeli wyjdzie za więcej, to pójdzie za więcej. Co się później z tym stanie, no zobaczycie sami. Więc tak, teraz snajper. Mam tutaj M czternaście E B R, L dziewięćset sześć A jeden, M dziewięćdziesiąt pięć S K S, Gola, W S S K jest dziewięćdziesiąt osiem. Na W S S mam skin wzór dżunglowy. Mam, jak widzieliście tam Red, Red Dota, P S O. Tutaj jeszcze będzie, no, dużego Rangersa, siedmiokrotny i to tyle. Dodatki mam Viperkę, magazynki, Viper magazynek wzmocnioną i to chyba wszystko. I W Z. Lufa precyzyjna, ciężka, zasięgowa.
No i to wszystko. Tutaj mam y, kolby Thunderbolt, taktyczna, stabilizująca i to wszystko. Pistolet, no to mamy Scatterguna, M tysiąc dziewięćset jedenaście, M P cztery cztery trzy i Digla. Deagle dobra broń na dalszocie. No nie mam tu za dużo tych gadżetów takich typu też ciekawki pierdoły, ale jak ktoś będzie chciał. Tutaj tu również nie były kupowane żadne dodatkowe punkty, więc tu jest wszystko jak było. Bo ubranka to są szczerze sprawy groszowe, jakby to można ująć, więc nie liczą, nie liczą się. Ubranek jest dużo w każdym razie, jest dużo na prawie każdej postaci. Może nie są wszystkie, ale są, jest ich dużo. Teraz przeszliśmy na mechanika, jak dobrze pamiętam. Co na mechaniku mam ciekawego? Na pewno mam broń, której teraz już chyba kupić nie można, jak dobrze pamiętam. Czyli A K S siedemdziesiąt cztery U. Chyba że jest zlot. Jest, a to chuj, można. Można najwyżej zaoszczędzić. Mam tu do, do nich parę broni, parę skinów do paru broni. Są to elity do M pięćdziesiąt to i do P dziewięćdziesiąt, M P siedem do P dziewięćdziesiąt. Jakie dodatki mam? Stabilizująca kolba, wyważona taktika, Thunderbolt, Viperki, O W Z-ki, półpłaszczowa, wzmocniona, no i Viperki już wspomniane, lufa Predator zasięgowa, precyzyjna i to chyba i ciężka lufa. Celownik tylko holograficzny, jak dobrze pamiętam, bo chyba na tym, nie, no jest, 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 M sto czterdzieści pięć, ale chyba normalny. Nie można mieć pustynnego, nie mam pustynnych skinów w każdym razie do M P K, nie mam, nie mam. Teraz mój przyjazny szturm, e, jakby co, na mechaniku też nie było dodanych żadnych dodatkowych punktów i, te, i tym podobnych. Bronie, pistolety tam są podstawowe, dobra, jebać. Bronie, pistolety są takie, takie sam są. Karabiny szturmowe, co tu mamy? Widzieliście, brakuje tylko trzech. Są, jest to A E K na przykład, ze wzorkiem tylko elitarnym. To może pokażę magazynki, yy, boże magazynki, dodatki na A E K. Predatorka, Copperhead, ciężka lufa precyzyjna, no i Predatorka wcześniej powiedziana, holograficzny, Red, Red Dot i pustynna. Viperki, magazynki W Z-y, dużej pojemności, Stingery i to wszystko. Nemesis, kolba taktyczna, wyważona Thunderbolt. I to wszystko. I Nemesis. Broń jest parę ciekawych. FAMAS L osiemdziesiąt pięć A dwa, F dwa tysiące, dobry, dobry spray, A K czterdzieści siedem, dobry, M szesnaście, dwójka ze skinem weteran, jak dobrze pamiętam. Kiła, czy Kała oczywiście ze skinem dżungli, N Bagan normalna, no i to chyba, no i wzór Elite tutaj, pistolety tutaj, w każdym mam M P X-a, M P cztery cztery trzy, weterankę, M tysiąc, M tysiąc dziewięćset jedenaście. Z umiejętności były normalne. Na żadnej postaci nie mam kupionych umiejętności. Tu, tutaj dodatkowym jest takim tym, że mam yy, pobrudzoną, pobrudzoną twarz. <laughs> Malowanie. O, nasza szyjnie jakaś tam żartownisia. Jakieś takie pierdoły, no. Centralnie jakieś takie pierdoły kupowane. Jak już mówiłem. Filmów, filmik z B F A jest to raczej ostatni z B F A Play for Free oczywiście. Możliwe, że w przyszłości będą z B F A trójki, raczej nie, ale z czwórki może jak się da radę coś wykombinować, to może. Bardziej prawdopodobne jest to, że będą jakieś montaże albo jakieś krótkie filmy z randomówek w C S G O. Albo jakieś też jakieś raczej montaże z akcji z FIFA czternaście, ponieważ jako tako, że gram na chińskim kraku <laughs> FIFA czternaście, bo na obecnym moim sprzęcie nie chcę pójść na wersja originowa, piracę tę grę, ale coś tam czas od czasu pogrywam. Nie, nie zajmuję się takiej grami jak kiedyś, bardziej poświęcam czas no, zupełnie innym rzeczom, prędzej pracy nad jakimiś dobrymi rapsami, jak ktoś słuchał, jak ktoś nie, to może sobie sprawdzić link w opisie. Konto, jak już mówiłem, będę sprzedawał na słynnym polskim portalu, portalu internetowym, aukcjowym oczywiście, allegro kropka p l. Myślę, że za, wie-, za szybko, szybkie, roz-, szybko rozpoznacie, która to jest ten, bo tam zazwyczaj za wiele nie ma tych kont. No, aukcja będzie rozpoczynana od pięćdziesięciu złotych, za ile zostanie wylicytowana postać, postać konto, czyli tak w sumie czas, na który poświęciłem i kwotę es em esów, które są poleciały, bo tu poleciało parę stówek na to, żeby mieć to konto, mieć raczej te bronie, które są szczególnie na medyku, żeby to mieć. Myślę, że nie poleciało to bez znaczenia i może ktoś to kupi, a szkoda mi po prostu, żeby to konto stało puste, bo ja nawet od dwóch tygodni nie zaglądałem na to, na te, na Daily Drive.
Po prostu <laughs> jakoś zapomniałem o tym. Filmów z tego nie będzie, jak już mówiłem. Przede wszystkim z jednej poważniejszej rzeczy to jest to, że no, w kość już mi dała optymalizacja B F A Play for Free, no. Jest grą niewymagającą zbyt wiele, a widzicie, musiałem nagrywać na średnim od swego, od pewnego czasu i na rozdziałce tysiąc dwieście osiemdziesiąt, jakie mogę mieć trochę większą. Więc jak już mówiłem, to tak będzie. No i myślę, że więcej gier będzie obecnie nagrywanych jak już ze Steama, bo na tym Steamie mam już tych paręnaście gier, a obecnie bardzo, jak już w cokolwiek gram, to zazwyczaj jest to albo E T S dwa, albo właśnie C S G O. I to właśnie ostatnimi czasami, dniami to C S G O, C S owi się trochę częściej przykładam. Mimo tego, że mam tam przegrane dopiero dwadzieścia parę godzin, to myślę, że w miarę czasu może jakoś będzie w tej grze szło mi lepiej. Dobra, to by było na tyle. Co pokazałem na tym koncie, to pokazałem. Jest na nim też parę fajnych rzeczy, dodatkowych oczywiście. Jest trochę kredytów, fontów, to jest tam drobne. <laughs> Dosłownie nie ma za wiele. Kto chce, niech kupuje, kto nie chce, niech nie kupuje. Pewność możecie mieć taką, że raczej na pewno nikt tego wam nie ukradnie. Bo ja tego na pewno nie będę tykał, bo nie będę tego wracał. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. VipClub.